Witam, to Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pasztet z wątróbek. Bardzo prosty i bardzo szybki w przygotowaniu, jest także bardzo smaczny, co więcej, za każdym razem można lekko modyfikować jego smak, zmieniając dodawane przyprawy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja zazwyczaj przyrządzam go z myślą o imprezach czy świątecznych stołach, teraz na Wielkanoc. I rzeczywiście robi się go bardzo szybciutko. Jeśli Wam się spodoba, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv, gdzie oczywiście serdecznie zapraszam. Za chwilę pokażę, jak go przyrządzam, do tego filmiku także bardzo serdecznie zapraszam. I dodam tylko, że jest to wspaniała alternatywa dla kupnych pasztetów, świetny do pieczywa, więc naprawdę gorąco polecam.
Zaczynam od przygotowania wątróbki. Można ją namoczyć w mleku i zostawić na jakieś 20-30 minut, na 2-3 godziny, ile mamy czasu. Można także pominąć ten etap, aczkolwiek ja, jeśli mam czas, to zawsze wątróbkę w mleku namaczam. Ta już jest namoczona i opłukana i teraz wykroję z niej te nieładne kawałki i przygotuję ją do smażenia. Jeśli chodzi o ilość, to mam tutaj 300 gramów wątróbki. I wątróbka gotowa. Odstawiam ją teraz na bok i szykuję cebulę. Do tej ilości wątróbki będę potrzebowała pół cebuli, zatem obieram ją i kroję w drobną kostkę. Szykuję 50 gramów masła, ono jest miękkie w temperaturze pokojowej i część tego masła dodaję teraz na patelnię. I kiedy się roztopi, jest rozgrzane i zaczyna przyjemnie skwierczeć, dodaję cebulę. Cebulę dokładnie mieszam z masłem i smażę przez kilka minut na nie za dużym ogniu do czasu, kiedy się zeszkli. Kiedy cebula zaczyna się szklić, dodaję pół łyżeczki suszonego tymianku. Można także dodać świeży posiekany i wówczas jedną łyżkę stołową takiego tymianku. Dodaję także drobniutko posiekany lub przeciśnięty przez praskę mały ząbek czosnku. Smażę przez chwilę i kiedy czosnek zaczyna już aromatycznie pachnieć, dodaję wątróbkę. Dokładnie mieszam i smażę również przez kilka minut na nie za dużym ogniu, do czasu, kiedy wątróbka zetnie się i będzie taka zwarta i usmażona. No i po kilku minutach, trwa to mniej więcej jakieś 5 minut, wątróbka już jest usmażona, zwarta i w środku niesurowa. Wyłączam teraz grzanie i zostawiam ją do lekkiego przestygnięcia i za chwilę wrócę i pokażę, co dalej.
Lekko przestudzone wątróbki przekładam teraz do malaksera z nakładką miksującą, taką ostrą. Dodaję pozostałą część miękkiego masła. Zamykam i miksuję na gładką masę. Idzie to naprawdę bardzo szybko. I teraz tą masę trzeba doprawić. To jeszcze w ogóle nie było solone, więc dodaję odrobinę soli oraz pieprzu ziołowego. Ale nie podam ilości, dlatego że doprawiamy po prostu do smaku. Zatem szczypta soli, taka solidna, pieprz oraz jedną łyżeczkę koniaku lub brandy. Zamykam i ponownie miksuję. No i pasztet przekładam teraz do miski. Tylko po to, żeby zobaczyć, czy nie trzeba go jeszcze doprawić do smaku. Mój już jest super, więc ja nie będę go więcej doprawiać. Ale oczywiście teraz jest ten moment, kiedy wykańczamy go smakowo. No i w zasadzie jest gotowy. Teraz wystarczy go tylko przełożyć do jednego większego naczynia, na przykład do słoika, bądź do kilku mniejszych miseczek czy kokilek i wstawić do lodówki, żeby stężał i będzie gotowy do podawania. Ja najczęściej robię go wieczorem, przez noc stoi w lodówce i następnego dnia jest już gotowy i można go serwować. Mi z tej porcji wyszły dwie takie średniej wielkości miseczki pasztetu. Planuję je podać na Wielkanoc, więc szykuję w miseczkach, w których będę podawać. Aczkolwiek przyznam, że na użytek domowy bardzo często robię ten pasztet po prostu w słoiku, czyli przekładam go do słoika i dalej postępuję tak, jak pokażę za chwilę. Do każdej miseczki dolewam teraz dwie łyżki roztopionego masła i rozprowadzam je po powierzchni pasztetu. No i gotowe. Teraz wstawiam pod przykryciem do lodówki na kilkanaście godzin i po tym czasie jest gotowy do podawania. Po kilkunastu godzinach w lodówce pasztet jest gotowy. Jeśli szykuję go z myślą o podaniu na świąteczny czy imprezowy stół, to szykuję go od razu w naczynkach, w których planuję go podawać. A na co dzień można go przygotować i przechowywać w słoiku czy innym naczyniu z pokrywką. Jest bardzo prosty i szybki w przygotowaniu, bardzo smaczny. Mam nadzieję, że się skusicie i że zechcecie go zrobić. Gorąco zachęcam. Za chwilę pokażę, jak prezentuje się na kawałku pieczywa, dlatego że za chwilę będę go podawać. I tym smacznym akcentem skończę filmik i na koniec jak zawsze życzę smacznego.
Jest naprawdę przepyszny. Spróbujcie przyrządzić i przekonajcie się sami.